Witajcie, zapraszam na rozkład dla ryb na sierpień. O miłości oczywiście. Zobaczymy, co te karty będą chciały pokazać Wam, jakie energie na te najbliższe tygodnie. No oczywiście, nie dla wszystkich, nie wszystko, jak zawsze. Proszę o dystans, proszę nie brać niczego na siłę, no bo to nie o to chodzi, nie w ten sposób działa. Bierzemy tylko to, co czujemy, że jest dla nas. Coś tutaj się tak jarzy, żarzy, no gdzieś w samotności myślę, kontempluję, zastanawiam się, jakie działanie teraz mam wykonać, bo pałeczka jest w moich rękach. No i tutaj jakby wiele może się zdarzyć. No, jakiś tu jest miłosny król na horyzoncie. Król, z którym no, związana jest sytuacja, no powiedziałabym taka mocno napięta, gdzieś może trochę jest takiego zamieszania i niepewności, bo pojawia się dystans, pojawiają się takie może energie takiej izolacji, schłodzenia na życzenie jednej ze stron. A to dlatego, że co? No, że jest jakoś tak poważnie, że jest tutaj pewna kwestia do wyjaśnienia, do przemyślenia, no bo nie ma teraz innego wyjścia niż postąpić tak, jak ja czuję. No i ten człowiek, on się gdzieś tam sobie idzie, przebywa, nie wiem, albo w swojej samotni, albo po prostu od tej drugiej osoby się separuje, żeby tutaj dokonać zmiany w swoim życiu. No bo to jest taki czas, kiedy ten przewrót tutaj ma przyjść. Bo dość już tego wszystkiego, co mnie jakoś tak dużo kosztowało, powodowało to, że moja głowa ciągle taka zmęczona myśleniem i zmartwieniami jakimiś, przemęczone, przeładowane. Ja chcę z tym skończyć. Ja tutaj otwieram się na miłość. Bardzo. Przede wszystkim to przychodzi czas miłości do samego siebie. Uwalniam się od wszelkich negatywnych energii, bodźców, sytuacji, osób, które mi nie służyły. I zaczynam dbać o siebie, pielęgnować siebie, bo do mnie dotarło, ja tutaj zrozumiałem, że Że do tej pory naprawdę nie kochałem siebie, a muszę zacząć przecież kochać siebie, bo to jest bardzo ważne. W momencie, kiedy ja to wszystko zrozumiem, bo dosłownie błyska mi takim światłem w głowie, mam takie zrozumienie tej sytuacji, no to jak ja już tak ukochuję siebie, to nagle pojawia się on, ni stąd, ni zowąd. Uwaga królowe, tutaj ten pan król na horyzoncie, z którym to jest do pogadania. Tu jest taka pogawędka o uczuciach, o tym, co w nas siedzi, bo nam tutaj brakuje pewnej jasności. No i sobie tutaj może będziemy z królem doprecyzowywać coś, co do tej pory takie było, ciągnęło się, wlekło, takie trochę przydymione, takie trochę skrywane, jakby te ostatnie tygodnie i ten czas, który może jeszcze przechodzicie, to jest czas takiego badania, takiej analiz, takiego wsłuchiwania się w siebie. Ja tutaj muszę odkryć to, czego ja naprawdę pragnę, co chcę robić w życiu, z kim chcę być, jak chcę to robić, jak w ogóle mam daną sytuację, no sobie tak ułożyć, przeorganizować. No i teraz będę to robił, będę używał tutaj odpowiednich narzędzi, czyli mojego umysłu i mojego serca, bo ja też chcę dopuścić serce do głosu, ale umysł też jest ważny, <clears throat> żeby tutaj nie pozostawić tą sytuację bez kontroli, to ja też się czemuś przyjrzę, ale przede wszystkim dużo tych interpretacji tematu, który gdzieś tam może mnie gryzł, gdzieś bolał, przychodzi nowe, przychodzi taki czas, kiedy z ulgą po rozmowie, czy po wyjaśnieniu, albo po objawieniu, którego dostanę w głowie, puszczę jakiś temat, zostawię, pożegnam, poczuję ulgę i otwieram się po prostu na nową drogę w życiu. Taka duszyczka pełna w gotowości, w takim zwarciu, z taką ochotą, cały prężny ruszam do akcji, idę po swoje. To jest bardzo fajne, zupełnie taka, przychodzi, powiedziałabym, taka dojrzałość, świadomość, no tak ci tutaj się zaświeca, tak ci pyknie i tak się czujesz, że tak no bardzo przełomowo. Odwaliłem kawał roboty i teraz mogę iść dalej, no. Dobra, dopowiem sobie jeszcze niespodzianka, zaskoczenie, co cię może zaskoczyć, jaka niespodzianka. <clears throat> No i tutaj mamy tę kwestię właśnie rozmów. Bardzo Cię może zaskoczyć osoba podczas konwersacji, podczas właśnie sytuacji, kiedy się spotykacie albo próbujecie nawiązać jakąś łączność, jakiś kontakt na temat spraw uczuciowych, sercowych. To to jest jedna kwestia. Druga kwestia to to, że Ty sam siebie też możesz zaskoczyć swoim nowym podejściem, nową postawą do życia, bo ta Twoja, nie wiem, mam wrażenie, że Wy ogromną transformację przechodzicie i poczujesz takiego strzała, taką mega dojrzałość, że Ty nie boisz się niczego, nie obawiasz, jesteś taki, bardzo stajesz się asertywną osobą i w miłości potrafię powiedzieć nie, potrafię się czemuś oprzeć, z czegoś zrezygnować. Do tej pory ja tak nie potrafiłam, a teraz proszę, królowa jest selektywna, potrafi o siebie zadbać i ona umie już teraz siebie ochronić, o siebie zawalczyć. Bardzo fajne. I jeszcze na co uważać, na co zwrócić uwagę. Uważać, zwrócić uwagę. No, uważaj na ten etap zmian, taki etap bardzo przejściowy w Twoim życiu, bo tutaj jakby jedno może się zakończać i od razu przechodzisz w drugie, więc zwróć uwagę, czy tak Ci jest wygodnie, czy rzeczywiście nie potrzebujesz odpocząć i trochę nabrać sił, dystansu, zanim wejdziesz w to nowe. Zwróć też uwagę na wszelkiego rodzaju wyjazdy, podróże, które masz zamiar odbywać, czy Ty naprawdę tego chcesz i bądź w jakimś sensie taki ostrożny, asekuracyjny, też asertywny, bo no nie wiem, czy jedziesz, chcesz jechać z tą osobą, no to tutaj też ważna jest ta Twoja postawa, aby umieć powiedzieć nie, aby umieć się jakby zachować tak z korzyścią dla Ciebie. I też zwróć uwagę, że otwierają się przed Tobą zupełnie nowe perspektywy, szeroki wachlarz nowości i rozpoczynasz całkowicie nowy etap w życiu, żegnasz się z czymś, skrzydełka Ci się otwierają i lecisz, lecisz. No i tak sobie kontroluj ten lot, bądź bardzo taki widoczny podczas tego lotu, ale również miej świadomość tego, dokąd lecisz, dokąd chcesz lecieć, aby to był Twój lot, aby to były Twoje wybory, Twoje decyzje. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.